Dzień dobry, witam wszystkich w nowym odcinku na moim kanale Agata Kopaczewska. Dzisiaj natknęłam się na Instagramie na pewnej relacji, na artykuł dotyczący spowiedzi. Obecnie toczy się zagorzała dyskusja. Zauważyłam, że wiele osób na Instagramie zaczęło publikować różne wpisy, że właśnie spowiedź jest szkodliwa, że nie powinny dzieci do niej przystępować, że to powoduje jakieś traumy, lęki. Chciałabym się do tego odnieść i przedstawić moje własne doświadczenia. Zapraszam do oglądania. Do spowiedzi przystępuję od małego, od małej dziewczynki, od czasu pierwszej komunii świętej. Chciałam podzielić się z wami moimi przemyśleniami. Spowiedź zawsze była dla mnie takim nowym startem, taki, taką możliwością, właśnie taką czystą kartą, że od teraz znowu staram się jeszcze lepiej funkcjonować, jeszcze lepiej działać, jeszcze lepiej kochać i właśnie starać się pozbyć się tego, co wyznałam przed chwilą w konfesjonale. Zawsze to wyzwalało we mnie taką chęć poprawy. Zawsze to działało na mnie tak pozytywnie, że od teraz znowu biorę się tak jeszcze bardziej za siebie. I zawsze też spowiedź była dla mnie taką formą terapii. Co to znaczy? Że wypisywałam sobie właśnie te moje niedociągnięcia, słabości, grzechy. Ja wiedziałam konkretnie, z czego ja mam się poprawiać, czego mam unikać i nad czym pracować. Tak konkretnie miałam wypisane. To zawsze pozwalało mi i nadal pozwala uporządkować jakby swoje wnętrze, zrobić porządek z, ze sobą, ze swoim życiem. I dużo mówi się o tym, że to jest takie niekomfortowe, żeby pójść do spowiedzi i mówić o swoich jakichś ranach, o swoich grzechach, słabościach, niedociągnięciach. I faktycznie nie jest to komfortowe, faktycznie nie jest to przyjemne, fajne, jak w zasadzie każde przyznanie się do błędu, do winy, do grzechu. Ale właśnie spowiedź też mi pokazuje, jak wielka jest miłość Boga względem nas. Ja zauważyłam u siebie, że często idę do spowiedzi z tymi samymi, przynajmniej część grzechów jest ta sama. Ciągle ta sama. I momentami jest mi już wstyd, że wiecznie nie mogę się z tego poprawić, że ciągle coś się powtarza, że wiecznie upadam jakby w tym samym miejscu. To też jest dla mnie takie niekomfortowe. Ale właśnie spowiedź pozwala mi na ten nowy początek i też pokazuje właśnie, jak Bóg nas kocha, że mimo tego, że wiecznie robimy to samo i wiecznie obiecujemy poprawę, ale jednak upadamy, to też jak Bóg nas kocha, że ciągle nas przyjmuje i nas kocha, nas chce. Pewna osoba na Instagramie udostępniła artykuł OKO press właśnie mówiący o tym, że spowiedź jest, przysparza dzieciom cierpienia. I ta pewna aktorka napisała, że dzieci muszą iść do jakiegoś pana się wyspowiadać. I otóż to nie jest jakiś pan, tylko osoba, ksiądz, który reprezentuje Boga i wiem, że to jest bardzo ciężkie na pewno. I to jest trochę taka wyższa szkoła jazdy. Ale możliwe to jest, żeby wyobrazić sobie w tym konfesjonale Boga, a nie księdza. I tak wiele osób popełnia błędy, wiele osób faktycznie na spowiedzi powiedziało różne rzeczy, różni księża powiedzieli różne rzeczy, które naprawdę zraniły i w pewien sposób zablokowały różne osoby. Trzeba też pamiętać o tym, że załóżmy, jak trafiliśmy na no, nieciekawego księdza, znaczy, że nie wypełnia swojego powołania w sposób należyty, albo przynajmniej tak to odczuwamy, nie, nie pasuje nam to.
To zawsze też możemy wybrać się do pobliskiego innego kościoła albo pojechać gdzieś, nawet możemy też przecież wybrać sobie jakiegoś spowiednika, którego spowiedź jakby najwięcej owoców nam daje, najwięcej dobrego w nas wyzwala. Naprawdę można znaleźć bardzo takich oddanych, zaangażowanych, bożych, takich naprawdę bożych księży. Możemy się modlić też o rozeznanie właśnie o dobrego spowiednika. Przystępowanie do spowiedzi świętej pozwala też na kształtowanie miłości, na uczenie się prawdziwej miłości. Bardzo podobają mi się słowa, które ksiądz Pawlukiewicz w książce o miłości właśnie o spowiedzi e, powiedział. Do miłości trzeba się dokopać, ona jest głębiej, nie wyląduje w twoim sercu jak samolot na pasie startowym. Po nią trzeba przyjść do kościoła. Po miłość trzeba przyjść do konfesjonału. W tej budce rozdają ją za darmo. To realna, substancjalna miłość Chrystusa. Trzeba się do niej dokopać i nie być naiwnym optymistą, myślącym, że już przy pierwszym ruchu łopatą uda się dostać na jej poziom. W tej budce rozdają ją za darmo. Spowiedź też to sakrament, czyli daje wiele potrzebnych łask i sił w dążeniu do celu. Także dla mnie też to jest taki ważny moment właśnie takiego umacniania siebie, bo teraz szczególnie też w naszej współczesnej kulturze ciągle to powtarzam, ale widzę to na co dzień, na Instagramie, w telewizji, w mediach, wszędzie. Po prostu to widać, jaka jest teraz współczesna kultura, co ona promuje, że wszędzie mamy nagość, seks, pożądliwość, tylko branie, branie, konsumpcjonizm i tak dalej. Także spowiedź to sakrament, który też mnie bardzo umacnia w tym, co robię, a co nie jest łatwe w tych czasach. I jeszcze odnosząc się do dzieci, to właśnie spowiedź też pozwala na kształtowanie sumienia, bo tylko jak ma się prawidłowo, właściwie ukształtowane sumienie, można potem odróżniać właśnie dobrze dobro i zło. Więc jako dziecko pamiętam, jak robiłam rachunek sumienia na początku z rodzicami, z mamą, potem już sama robiłam, wiadomo, i, i robię sama. Także jako dziecko, jak przygotowywałam się, ja uczyłam się rozpoznawania właśnie dobra i zła, co jest grzechem, czego powinnam unikać na co dzień i względem szczególnie też rodziny jako małe dziecko, tak? I najbliższych jakichś tam znajomych. Jak to dzieci, że kogoś, komuś tam coś zabrałam, nie chciałam się podzielić i tak dalej. To kształtuje pewne postawy w, w człowieku, w dziecku właśnie. Dziecko wzrasta. Według mnie właśnie spowiedź to jest dobry, bardzo dobry sposób, żeby właśnie to sumienie kształtować. I zobaczmy, że współczesna kultura dąży do tego, praktycznie do obalenia wszelkich zasad. Króluje relatywizm. Szczególnie w obliczu wojny na Ukrainie pojawiło się wiele takich e, pytań znowu, co się stało z ludźmi, dlaczego ludzie ludziom tak robią, czemu tyle cierpienia, czemu takie rzeczy się na świecie dzieją. I teraz właśnie zobaczmy, zadajmy sobie pytanie, jak ludzie chcą pokoju na świecie i takich dobrych ludzkich postaw, takich otwartych serc dobrych, skoro wszelkie podstawy ku temu, żeby właśnie takich ludzi kształtować, takie ludzkie postawy, chcą wyeliminować. To jak? O co tutaj chodzi? Zostawiam Was, yy, kochani, z tym pytaniem, z tą refleksją. Zastanówmy się właśnie nad tym, Generalnie ciężko mi jest, jak patrzę na to, co się obecnie dzieje, jak patrzę na ten Instagram, na tych ludzi, co udostępniają te różne artykuły. Ta walka dobra ze złem jest obecna i cały czas ją na co dzień możemy dostrzec, zobaczyć, widzimy to, obserwujemy. Także ja życzę każdemu z nas wytrwałości, odwagi, żebyśmy się nie poddawali i też nie popadali w taki pesymizm, że to już wszystko skończone, że to już jakaś masakra jest i w ogóle. Chciałabym, żebyśmy raczej cieszyli się z naszego chrześcijaństwa, cieszyli się z naszych postaw, z tego, że jesteśmy też razem wspólnotą taką ludzi wierzących, żebyśmy dzielmy się po prostu naszą wiarą, dzielmy się naszym życiem z innymi, pokazujmy ludziom właśnie Jezusa i przybliżajmy do Niego. To nasze zadanie. Możemy modlić się o odwagę, o wytrwałość, żeby Jezus pokazywał nam, jak możemy naprawiać ten świat, chociażby się starać. Dziękuję za obejrzenie.